Zobaczę, jakie są misje. Dajcie tylko coś. Muszę przejść tę misję. No może za chwilę, pa. Po krótkiej przerwie już jesteśmy. Może włączymy w parze pogramy, bo jeszcze mamy misję. Ej, jest Rok. Zaprosimy go. Cześć, Rok! Cześć, Rok! <laughs> Dobra, to jedziemy.
Time to take care of the weeds.
Dobra, przebijemy tą skrzyneczkę. Ty idź na odstępie tam, żebyś powybijał tam wrogów. O, bo zabiłeś już 8 pita. Ja taką drużynę wykończyłem właśnie. Mamy rosiczkę już gotową. Dobra, ty to, a ja... O nie, to jest wojownik Bo! Dobra, rosiczka wkracza i rosiczka za mnie będzie bić. Już wielkie starcie? Rok, naprawdę wielkie starcie? Powie. Ale tak głośno. Tak? Dobra. Widzisz, ile mamy? 1000. <gasps> Tam jest! Tam jest Poco. A tam jest Barley. Biorę rosiczkę. Zaraz go wezmę tymi liśćmi moimi. O, wygraliśmy. I 9 puszek trafia na nasze konto. Dobra, to teraz ostatnia gierka.
Hello, hello, hello.
Ja się z Bibi biję.
Ah, fungus.
To pa. E, p, pa.